Wątrobianku, ty masz dzisiaj urodzinki? O, i będziesz świętować? Fantastycznie, kochanie, fantastycznie. Tak, lubisz? Lubisz? O, i lubisz urodzinki obchodzić, tak? No wiadomo. Będziesz jadł taki torcik, agencie? Tak? <laughs> Będziesz jadł? A ile, lat, a, a, a ile latek, powiedz, kończysz dzisiaj? Pamiętasz? Po, przypominasz sobie, że, że cztery? Nie! Cztery? Nie, więcej troszkę, troszeczkę. Agencie, wstydzi się powiedzieć? O, to, no to wiadomo, a co to za wstyd? No przecież to sześć lat, sześć latek on koń, sześć latek to są wspaniałe, wspaniały wiek. Zobacz, może być on? Weź no zerknij, może być on? Co? O, o, jedno ciastko! No oczywiście, są tu ciastki agenta. Lubisz te ciastki agenta? One są najpyszniejsze. No, po... no gdzie taranem? Lubimy ciastki agenta Wontrobjanki. A kto jest, kto to jest agent? No ty jesteś agent! Ty jesteś agent? Ty jesteś agent? Agent, agent Wontrobianka, no oczywiście, że tak, no wspaniale. No są twoje urodzinki, to nie ma zmiło, wiadomo. Powiedz mi, agencie, co byś chciał dostać? Co ty mówisz? Chciałbyś... Tak? A przecież masz piłkę. I tu jest coś wyjątkowego. Chcesz takie coś wyjątkowego? Zobacz no, weź no zerknij, co ty tu dostałeś. Dostałeś tutaj najważniejsze rzeczy. Ulubione. To jest piłka. To nie koniec. Bo piłka to jest coś innego jeszcze. Ale weź no zerknij na to. To są... To jest chyba twój wspaniały dzień, agencie. Dlatego, że to jest oto, co to jest. Co to jest? Szmaciak agenta Wontrobjanki. Czy ty będziesz chciał taki szmaciak? <laughs> Kochasz ty szmaciaka? Kochasz ciastki, kochasz wszystko, prawda? <laughs> Kochasz to? Czekaj, no, bardzo dobrze. Tu weź no, zobacz.